Cześć, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o Honda Accord ósmej generacji. Przede wszystkim skoncentrujemy się na aspektach technicznych tego samochodu. Będzie sporo o ciekawostkach, opiniach i specyfikacji technicznej. Pojawią się różne ciekawostki, różne opinie. Jeżeli zatem zastanawiasz się, czy warto zdecydować się na zakup tego konkretnego modelu samochodu, to koniecznie obejrzyj to nagranie do samego końca. Nie zapomnij także kliknąć w polubienie pod filmem i zasubskrybować mojego kanału, jeżeli jeszcze dotychczas tego nie zrobiłeś. A zatem może na początku nieco o historii. Przede wszystkim warto wiedzieć, że Honda Accord ósmej generacji produkowana była w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące piętnastego. Miejscami produkcji właśnie tego modelu samochodu była Japonia, jak i również Chiny. Jeżeli chodzi o poprzednika tego modelu, no to oczywiście była to Honda Accord siódmej generacji. Co ciekawe, auto wycofane zostało w dwa tysiące piętnastym roku. Argumentowane było to tym, że po prostu samochód jakoś specjalnie nie był opłacalny właśnie w segmencie D. No zwyczajnie sprzedaż się nie kręciła tak, jakby to tego oczekiwano. No i w wyniku tego właśnie Honda w dwa tysiące piętnastym roku wstrzymała produkcję właśnie tego modelu, tej konkretnej generacji. Jeżeli chodzi o aspekty techniczne, to tutaj przede wszystkim należy zdawać sobie sprawę z tego, że auto należy do samochodów segmentu D. Dostępne było w czterodrzwiowym sedanie lub w pięciodrzwiowym kombi. W aucie wykorzystywano przedni napęd i dostępna była pięcio- i sześciobiegowa manualna skrzynia biegów, jak i również pięciobiegowa automatyczna skrzynia biegów. Jeżeli chodzi o silniki, no to w przypadku silników benzynowych dostępne były silniki dwa zero o mocy stu pięćdziesięciu sześciu koni mechanicznych, jak i również silnik dwa cztery o mocy aż dwieście jeden koni mechanicznych. Natomiast w przypadku silników wysokoprężnych były to silniki dwa dwa o mocy stu pięćdziesięciu lub stu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Oczywiście model oferował szereg ciekawych wersji wyposażenia, między innymi Comfort, S, Executive, Lifestyle i wiele, wiele innych. Tutaj warto się zainteresować właśnie wersjami wyposażenia, jeżeli gdzieś tam planujecie ewentualny zakup tego konkretnego modelu. Wśród ciekawostek warto zaznaczyć, że w dwa tysiące jedenastym roku samochód przeszedł facelifting, w którym po prostu zwrócono uwagę na kwestie związane z komfortem prowadzenia. Dodatkowo starano się również obniżyć emisję spalin. No i dodatkowo zwrócono też uwagę na sprawy związane z designem, wprowadzono nowe reflektory, zwrócono też uwagę na wprowadzenie odpowiednich zderzaków, a zatem Szereg różnych ciekawych zmian miał miejsce właśnie w dwa tysiące jedenastym roku podczas faceliftingu. Jeżeli chodzi natomiast o ciekawe oferty Honda Accord ósmej generacji w internecie, no to generalnie takich ofert jest naprawdę dużo. Trzeba natomiast wiedzieć, że generalnie dominują oferty, w których samochód wyposażony został w silnik benzynowy dwa zero. No i przy tej okazji wspomnę, że jest to silnik, który myślę, że warto wybrać, a to z tego względu, że przede wszystkim jest on optymalnym wyborem i nie bez powodu cieszy się on właśnie tak sporą popularnością w przypadku ewentualnych nabywców takiego samochodu. Może teraz przyjrzyjmy się jeszcze jakiejś ofercie Honda Accord ósmej generacji. Zobaczmy, jak to się prezentuje cenowo. No i może teraz weźmy sobie taką sensowniejszą ofertę, a mianowicie w przypadku wyboru Honda Accord ósmej generacji, która wyposażona została w silnik dwa zero o mocy stu pięćdziesięciu sześciu koni mechanicznych, której rok produkcji to dwa tysiące czternasty rok, której przebieg to około sto trzydzieści tysięcy kilometrów i która posiada manualną skrzynię biegów i napęd na przednie koła, to cena będzie wynosiła mniej więcej około pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt tysięcy. Mniej więcej za tyle właśnie zakupicie taki konkretny samochód, taki konkretny egzemplarz. Oczywiście stan takiego auta używane, auto bezwypadkowe, a zatem mniej więcej tak będzie kształtowała się cena takiego samochodu. Może teraz przejdźmy sobie jeszcze do zdarzających się problemów i usterek. W przypadku Honda Accord ósmej generacji przede wszystkim należy zwrócić uwagę na przekładnię kierowniczą. Oprócz tego koniecznie zwróć też uwagę przed zakupem na ewentualne głośniki systemu audio, czy gdzieś tam po prostu się nie zepsuły. Do tego może dojść też kwestia poziomowania reflektorów, czy chociażby sprawy związane z zacinającym się zamkiem wlewu paliwa, a zatem koniecznie zwróć uwagę na te kwestie. Jeżeli chodzi natomiast o zalety tego modelu, no to jest on chwalony między innymi za kwestie związane z niską awaryjnością. Auto posiada solidne silniki benzynowe. Do tego samochód posiada również bardzo atrakcyjny design, jak i również oferuje sporą przestronność, a zatem trzeba powiedzieć, że prezentuje się to wszystko niezmiernie ciekawie, jeżeli chodzi o Hondę Accord ósmej generacji. A zatem tak to wszystko prezentuje się odnośnie tego samochodu. Jeżeli masz jakieś pytania, no to koniecznie napisz o nich w komentarzu, a tymczasem to tyle, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.